Cześć, chciałam wam zaśpiewać piosenkę pod tytułem Działkowa ballada. Dobra, zaśpiewam. Kiedy lato jak jabłko dojrzewa, my na działce spędzamy wakacje. Gramy w piłkę, skaczemy po drzewach, ciągle mamy wspaniałe atrakcje. Na działkach, na działkach jest zawsze wesoło, tu domek, tam domek i ludzi tłum wkoło, a każdy żwawo pracuje, z wyjątkiem dzieci i os, bo dzieci ciągle wrzeszczą, a osy, osy gryzą w nos. Rano tatuś z grubym panem Jankiem walą młotkiem niezwykle wytrwale. Już 2 lata budują altankę, ciągle któryś z nich stukał się w palec. Na działkach, na działkach jest zawsze wesoło, tu domek, tam domek i ludzi tłum wkoło, a każdy żwawo pracuje, z wyjątkiem dzieci i os, bo dzieci ciągle wrzeszczą, a osy, osy gryzą w nos. Nasza mama, dziarska ogrodniczka, gna jak wicher od krzaka do krzaka, wszystko zbiera do swego koszyka, czasem piszczy, gdy znajdzie robaka. Na działkach, na działkach jest zawsze wesoło, tu domek, tam domek i ludzi tłum koło, a każdy żwawo pracuje, z wyjątkiem dzieci i os, bo dzieci ciągle wrzeszczą, a osy, osy gryzą w nos. Dobra, dzięki. Pa!